Dziękuję bardzo, panie Grzegorzu. Jednak zapytam pana o to, o ten plan może minimum i plan maksimum naszej reprezentacji.
Ja wolałbym się nie wypowiadać na, na temat planów minimum czy maksimum. Oczywiście, tak jak powiedziałem, no, mam swoich faworytów, ale jesteśmy dzień przed startem. Ja, ja nie chciałbym się wypowiadać na temat szans. Yy, mogę jedynie podkreślić, że nastawienie całej drużyny jest bardzo bojowe. Nie ma startu, podchodzimy do startu bez żadnych kompleksów. Startujemy przed własną publicznością i traktujemy start na tych zawodach jako przekazanie tego wszystkiego, co zrobiliśmy podczas całego roku przygotowań. W tej chwili już, już wszystko, co mogło być, zostało zrobione. W tej chwili chcemy zobaczyć i pokazać, na ile dobrze wykonaliśmy założenia.
Jutro pierwszy start, a zatem życzymy wszystkim sukcesów.
Dziękuję Państwu.
W spartańskich warunkach rozpoczynamy relację z pierwszych wyścigów Mistrzostw Świata. To na razie przedbiegi, a więc pierwsza konfrontacja najlepszych. Tej fazy zawodów nie transmituje żadna ze stacji telewizyjnych. Nasze stanowiska komentatorskie jeszcze nie są przygotowane, a zatem pokazywać będziemy Państwu obraz z przenośnej kamery I N G zainstalowanej na trimaranie. A rozpoczynamy od przedbiegu męskich dwójek na dystansie pięciuset metrów. Płyną na torze pierwszym Irlandczycy, bracia Holmes, na torze drugim Bułgarzy Petrow i Markow, na trzecim Portugalczycy Pereira i Queiroz, na czwartym Holendrzy Beysen i Nijkamp, na piątym Austriacy Neumeister i Heidegger, na szóstym Argentyńczycy de la Cruz i German, na siódmym Brazylijczycy Pereira i Quetin i na torze ósmym Polacy Maciej Frejmus i Wojciech Kurpiewski. Polacy tor ósmy, widzimy ich właśnie w tej chwili. Znakomity start polskiej osady. Przypomnę, że przed rokiem w Mistrzostwach Świata w Plovdiv ta właśnie młoda polska osada wywalczyła brązowy medal. Nie mają tutaj groźnych konkurentów. Myślę, że nie powinni mieć kłopotów z wygraniem tego biegu eliminacyjnego, a dwie osady awansują bezpośrednio do półfinałów, natomiast pozostałe walczyć będą o półfinał w repasażach. Bardzo miłą niespodziankę sprawili nieco wcześniej Andrzej Liminowicz i Barbara Hajcel w konkurencjach kajakowych jedynek, zajmując w swoich wyścigach pierwsze miejsca i awansując bezpośrednio do półfinału. Nieco gorzej powiodło się Kanadyjkarzowi Darkowi Koszykowskiemu, który był piąty i walczyć będzie w repasażach. Widzimy finisz wyścigu K dwa na dystansie pięciuset metrów. Polacy zdecydowanie ten wyścig wygrywają i oni awansują bezpośrednio do półfinału. W poprzednim półfinale awans uzyskała znakomita osada niemiecka Kay Blum i Thorsten Gutsche, a w drugim przedbiegu Rosjanie Sergij Kalesnik i Andrzej Tiszczenko i myślę, że te trzy osady walczyć będą w finale o medale Mistrzostw Świata. A za chwilę, proszę Państwa, pokażemy drugą konkurencję, z którą wiążemy konkretne nadzieje. Wyścig Kanadyjkarzy na dystansie pięciuset metrów, kanadyjkowych dwójek. A płyną w tym wyścigu na torze pierwszym Bułgarzy Andrzejew Stojanow, na drugim Francuzi Renault i Betin, na trzecim Train, Andrew i Train Steven, bracia z Wielkiej Brytanii. Na torze czwartym Polacy Marek Łbik i Tomasz Goliasz. Na torze piątym Kubańczycy Rodriguez i Zamora. Na szóstym Hiszpanie Sanchez i Miguez. Na siódmym Włosi Marchetti i Paoletti. Na torze ósmym Japończycy Tuszenisza i Kazuki. Faworytami do zwycięstwa w tym wyścigu są z pewnością Polacy i Francuzi. Polacy przed rokiem w Mistrzostwach Świata w Plowdiw sprawili bardzo miłą niespodziankę. Pływali dopiero pierwszy sezon w takim zestawieniu i wywalczyli od razu srebrny medal. Francuzi, którzy płyną obok nich, byli na miejscu trzecim i jak Państwo widzą w tej chwili bezpośrednia walka właśnie tych dwóch osad. Marek Łbik to wielkie nazwisko. Przypominają sobie Państwo jego błyskotliwe sukcesy z Markiem Dopierałą. Dwa medale olimpijskie wywalczone w Seulu. Srebrny na dystansie pięciuset metrów i brązowy na dystansie o pięćset metrów dłuższy. Przed rokiem, kiedy Marek Dopierała zakończył sportową karierę, zaczął pływać z młodszym od siebie o dziesięć lat Tomkiem Goliaszem. Potrafili znaleźć wspólny język. Wystartowali znakomicie przed rokiem w Mistrzostwach Świata w Plowdiw. Marek Łbik reprezentuje barwy Warty Poznań. Na pewno będzie chciał także i tutaj w Poznaniu udowodnić, że tamten srebrny medal nie był dziełem przypadku. Widzą Państwo w tej chwili finisz tej konkurencji. Wygrali nieznacznie Francuzi, ale tuż za nimi Polacy. To dopiero eliminacje. Prawdziwa wartość tych osad, prawdziwą wartość tych osad poznamy dopiero w półfinałach, a potem mam nadzieję także w finale, kiedy Polacy z pewnością walczyć będą o miejsce na podium. A za chwilę, proszę Państwa, konkurencja, o której można powiedzieć, że jest jedną z najbardziej widowiskowych. Wyścig czwórek na dystansie pięciuset metrów, czwórek kajakowych. Także i w tej konkurencji odnosiliśmy wiele bardzo błyskotliwych sukcesów, ale to było bardzo dawno. W osiemdziesiątym siódmym roku ostatni medal wywalczyli Polacy w Mistrzostwach Świata. Było to w Duisburgu i wtedy Robert Chwiałkowski, Kazimierz Krzyżański, Grzegorz Krawców i Wojciech Kurpiewski wywalczyli srebrny medal. Teraz w tych mistrzostwach Polacy w nieco zmienionym, eksperymentalnym składzie płyną na torze ósmym Andrzej Gajewski, Andrzej Liminowicz, Grzegorz Krawców i Wojciech Kurpiewski. A więc tamtej znakomitej osady pozostali tylko Grzegorz Krawców i Wojciech Kurpiewski. Andrzej Gajewski i Andrzej Liminowicz to przedstawiciele młodej generacji polskich kajakarzy. A przeciwnikami Polaków będą płynący na torze pierwszym Hiszpanie, na torze drugim reprezentanci Wielkiej Brytanii, na torze trzecim Węgrzy, na torze czwartym Szwedzi, na piątym osada Republiki Federalnej Niemiec, na torze szóstym Irańczycy, na torze siódmym Portugalczycy, na ósmym Polacy, przypominam, Andrzej Gajewski, Andrzej Liminowicz, Grzegorz Krawców, Wojciech Kurpiewski i na torze dziewiątym Włosi.
Polacy pływają w tym zestawieniu praktycznie pierwszy sezon. Myślę, że nie są jeszcze właściwie zgrani i będzie im bardzo trudno wywalczyć tutaj miejsce premiowane awansem bezpośrednio do finału, bowiem dwie osady, które zajmą dwa pierwsze miejsca w tym wyścigu, awansują bezpośrednio do finału. Pozostałe walczyć będą w repasażach. Faworytami tej konkurencji są z pewnością osady węgierska i osada Republiki Federalnej Niemiec. I taka zresztą jest w tej chwili, jak Państwo widzą, kolejność. Węgrzy płynący na torze trzecim i osada Republiki Federalnej Niemiec na torze piątym, a Polacy gdzieś tutaj z tyłu, nie widzimy tego jeszcze, ale kończą ten wyścig. O, teraz dopiero dopłynęli na torze ósmym Polacy, zajęli piąte miejsce, ale myślę, że martwić się nie należy, że będzie jeszcze szansa w repasażach. Może popłyną znacznie lepiej, ale warunek, że muszą wierzyć w swoje siły i popłynąć znacznie dynamiczniej, poprawić przede wszystkim start, który wyraźnie tutaj w tym wyścigu Polakom nie wyszedł. I na zakończenie, proszę Państwa, konkurencja, która jest swojego rodzaju nowością. Wyścig Kanadyjkarzy, kanadyjkowych czwórek na dystansie pięciuset metrów. Po raz pierwszy ta konkurencja rozegrana została przed rokiem w Mistrzostwach Świata w Plowdiw. Płyną w tym przedbiegu na torze pierwszym Węgrzy, na torze drugim Bułgarzy, na torze trzecim osada Republiki Federalnej Niemiec, na torze czwartym Włosi, na torze piątym Polacy Marek Łubik, Tomasz Goliasz, Tomasz Darski, Andrzej Sołoducha i na torze szóstym Hiszpanie. Polacy przed rokiem w Mistrzostwach Świata w Plowdiw mieli trochę pecha, zajęli na pięćset metrów czwarte miejsce, na tysiąc metrów miejsce piąte, a więc byli o krok od medalu. Wtedy się nie udało i myślę, że będą z pewnością chcieli tutaj w Poznaniu udowodnić, że są z pewnością czwórką, która, z którą no, trzeba będzie się po prostu w przyszłości bardzo liczyć. A więc doświadczony Marek Łubik płynie jako pierwszy, on nadaje tempo. To jest bardzo ważna pozycja, proszę Państwa, w kajaku. Do tego pierwszego, płynącego w tej pierwszej dziurze, jak to się fachowo w języku kajakowym mówi, muszą dostosować się pozostali. Jeśli to tempo narzucone przez pierwszego, zawsze najlepszego zawodnika potrafią wytrzymać, wtedy z pewnością zajmą wysokie miejsce. A tu widzą Państwo, że znakomicie układa się w polskim zespole współpraca. Polacy zdecydowanie w tej chwili prowadzą, ale niespodzianka, na drugim miejscu Hiszpanii Jose Bea, Francesco Barres, Narcisio Suarez i Enrique Miguez. Hiszpanie zrobili ogromne postępy w ostatnich latach w tej właśnie konkurencji i to jest swojego rodzaju niespodzianka. Z tyłu dopiero osada węgierska i bułgarska. Wydawało się, że właśnie te dwie osady walczyć będą z Polakami o trzy miejsca premiowane bezpośrednim awansem do finału.
I tak kończy się, proszę Państwa, ten wyścig. Polacy na, to, na miejscu drugim Francuzi i na miejscu trzecim Bułgarzy i te właśnie trzy osady uzyskują awans bezpośrednio do finału. Podsumujmy zatem pierwszy dzień zawodów. Rozegrano dziś osiem konkurencji. W sześciu z nich awans do półfinałów, a w konkurencjach Kanadyjek już bezpośrednio do finałów uzyskali Polacy. Dariusz Koszykowski w C jeden i czwórka kajakarzy popłyną w repasażach. Myślę, że to bardzo obiecujący początek, choć z pewnością prawdziwa walka dopiero przed nami.
Czwórki nie zdobędzie medalu. I teraz już wychodzą na ostatnią na drodze, ostatnia prosta. I na prowadzeniu Węgier. Zaliczam Słowacką, Hiszpan i Związku Radzieckiego. A Polak płynie na szóste miejsce. Za Francuzem Pascalem Silvą. I teraz ta czwórka, teraz już wszystko, co może dać z siebie. To taki przecież ostatni wyścig w tym, na tych mistrzostwach świata. Będziemy świadkami bez wątpienia porywającego finiszu. Proszę spojrzeć na tablicę. Ci zawodnicy płyną już prawie czterdzieści osiem metrów. Jest najbardziej chyba wyczerpujący zawodnik. Wyścig spośród wszystkich dwudziestu dwóch konkurencji rozgrywanych na mistrzostwach świata. I Węgier. Przyblokowany zawodnik Związku Radzieckiego. I Walter Węgier dla Związku Radzieckiego mistrzostwo Łobutu. Ostatnie dwieście metrów. Na czele Zsolt Kovács, Węgry. Przyspiesza Węgier. Jan Kovac nie daje za wygraną. Ostatnie
Szanowny Panie Prezydencie Światowego Kajakarstwa, Panie Ministrze, drodzy przyjaciele.
Dear Mister President of the I C F, ministers, ladies and gentlemen.
Koniec wieńczy dzieło.
The end is the final element of success.
Władze Poznania, Polski Związek Kajakowy, organizatorzy i poznaniacy mówią do widzenia.
The organizers of the World Canoe Championships, the Poznanians, and our canoeists are saying goodbye.
Była to dla organizatorów ciężka praca, ale i piękna sportowa przygoda.
It has been a very difficult work for the organizers, but at the same time, a great sports adventure.
W inauguracyjnym przemówieniu powiedziałem słowa: przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem i wrócę et reverta.
In my inaugurating speech opening uh, at the opening ceremony of the twenty-third World Canoe Championships, I used the Latin words Veni, Vidi, Vici, and I added one more, et revertar, and I shall return.
Może wrócicie kiedyś do miasta, które udzieliło wam gościny, które kilka dni zastępowało wam dom rodzinny.
Perhaps you shall return one day to the city of Poznań, the city which hosted you and which replaced your home here.
Szanowny panie prezydencie, szanowni pańscy sportowi przyjaciele.
Dear Mister President, dear friends of canoeing,
Malta staje się meką polskiego kajakarstwa. Otworzyła swoje podwoje, jestem przekonany, że na zawsze.
Malta is beginning to be the mecca of canoeing in Poland. It opened, and I am convinced it shall remain open forever.
Poznań swoim gościom otwiera zawsze gościnne piastowskie serce.
The city of Poznań is opening its heart with its Piast cordiality and hospitality forever.
Będziemy was oczekiwać z radością.
We shall be awaiting you with joy.
Byliście twórcami niezapomnianych dni w Poznaniu.
You have been creators of unforgettable days in the city of Poznań.
Dziękujemy, żegnamy i czekamy.
We extend our kind thanks to you, we farewell you, and we still await your presence in here. Thank you.
Authority, ladies and gentlemen, dear sport fans.
Przedstawiciele władz, drodzy panie i panowie, drodzy przyjaciele sportu.
The week has flown away very quickly and we have now arrived at the conclusion of this successful twenty-third World Championship in canoeing, held on one of the most challenging courses in the world, Malta Lake.
Ubiegły tydzień minął nam niezwykle szybko i dotarliśmy do końca udanych dwudziestych trzecich mistrzostw, międzynarodowych mistrzostw kajakowych przeprowadzonych na jednym z najpiękniejszych torów świata, na Jeziorze Maltańskim.
The success of this World Championship is fully confirmed by a great number of participating countries, forty, athletes, four hundred fifty, among which we have seen with greatest pleasure some teams from Central and South America, countries Brazil, Chile, Venezuela, Costa Rica, competing for the first time in a racing World Championship.
Sukces tych mistrzostw potwierdza liczny udział reprezentacji narodowych czterdziestu i sportowców aż czterystu pięćdziesięciu, wśród których chciałbym z przyjemnością podkreślić, ujrzeliśmy drużyny z krajów Ameryki Środkowej i Południowej uczestniczące po raz pierwszy w międzynarodowej rywalizacji. Włączone w tym były kraje takie jak Kostaryka, Brazylia i inne.
This is a very good sign in view of Paris nineteen ninety-one, where I really do hope to see more countries attending the next World Championship.
Jest to dobry znak przed mistrzostwami w Paryżu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, gdzie mam nadzieję ujrzeć jeszcze więcej krajów uczestniczących w następnych mistrzostwach.
Therefore, I would like to congratulate the successful nations on their excellent results, but I would also like to wish the other nations better luck for future competitions.
Dlatego też chciałbym pogratulować zwycięskim reprezentacjom wspaniałych wyników, ale chcę też życzyć pozostałym krajom więcej szczęścia w przyszłych zawodach.
I'm also very much pleased to underline the enthusiastic support given by thousands of spectators, and this is the presence, to whom I wish to convey my sympathy. I really do hope they have discovered the beauty and the excitement of the canoe sport.
Z przyjemnością podkreślam entuzjastyczne zainteresowanie kibiców, którym przekazuję obecnie wyrazy mojej sympatii. Mam nadzieję, że odkryliśmy piękno i widowiskowość kajakarstwa. Mam wielką nadzieję,
I do hope that having now such a beautiful regatta course and the experience achieved by the organizer will create the desire and the goodwill to hold the international canoe competition in Poznan again in the near future.
mam nadzieję, że zarówno posiadanie tak pięknego toru, jak i doświadczenie organizatorów stwarza możliwość przeprowadzania międzynarodowych zawodów kajakowych w Poznaniu także w przyszłości.
For all these reasons, and with the full satisfaction of the International Canoe Federation, I also wish to offer warm thanks, first of all, to the city of Poznan for their outstanding support, to the organiz- organizing committee for the efficient and tireless work, and to the Polski Związek Kajakowy for their excellent technical preparation.
Z tych wszystkich powodów chciałbym w imieniu Międzynarodowej Federacji Kajakowej wyrazić głęboką satysfakcję i gorące podziękowanie przede wszystkim dla miasta Poznania za pomoc, dla Komitetu Organizacyjnego za wspaniałą i niestrudzoną pracę i dla Polskiego Związku Kajakowego za znakomite przygotowanie techniczne.
Many, many thanks also to the media, television and press for their large attendance and full support during these World Championships.
Serdecznie dziękuję również środkom masowego przekazu, telewizji i prasie za liczne przybycie na mistrzostwa i ich pełną obsługę.
I have now the pleasant task on behalf of, of International Canoe Federation to present some medals to some eminent personalities in recognition of their support and the enthusiastic activity given for the success of these World Championships.
Chciałbym oznajmić Państwu, iż przypadł mi w udziale przyjemny zaszczyt wręczenia w imieniu Międzynarodowej Federacji Kajakowej medali osobom, których poparcie, pełna entuzjazmu praca przyczyniły się do sukcesu tych mistrzostw.
I will start with Mister Andrzej Wituski, President of the Organizing Committee.
Chciałbym rozpocząć od pana prezydenta Andrzeja Wituskiego, przewodniczącego Komitetu Organizacyjnego.
After Edward Seredyński, very alive president of the Polski Związek Kajakowy.
Oraz pan Edward Serednicki, prezes Polskiego Związku Kajakowego.
Uh, Mister Wojciech Kaczmarek, Mayor of the city of Poznan.
Pan doktor Wojciech Kaczmarek, burmistrz Poznania.
And after Andrzej Krasnicki, Vice President of the Organizing Committee.
Oraz pan Andrzej Kraśnicki, wiceprzewodniczący Komitetu Organizacyjnego.
Well, now, with my warmest wishes to Poland and to the city of uh, Poznan, I now declare the twenty ten World Championship in Canoe Racing closed. Thank you very much. Dziękuję bardzo. I will see you again in Paris. Au revoir à Paris. Goodbye.